Godzien jest nasz Pan wziąć życia księgę, ten, co za nas zmarł, zerwać pieczęcie, do życia wezwać
Na powiewających tutaj chorągwiach po bokach organizatorem występu, dzisiejszych występów jest Panteon Górnośląski, ale jego wspiera Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Województwo Śląskie, Miasto Katowice i Archidiecezja Katowicka. Bardzo miło gościć zespoły oazowe, które szlifowały swoją formę na rekolekcjach oazowych.
Złożył obietnicę, ja waszych ojców Bóg was wyprowadzę z ziemi egipskiej. Pytasz o me imię, ja ci odpowiadam, jestem, który jestem. I zamienię twój lęk w chęć do walki, ja dam ci siłę. Moje słowo to miecz, wiara tarczą jest, gdy na pustynię wyciąga duch świętą ciszę pełną Jego słów. A serce me pełne krętych dróg po imieniu wzywa, wiem gdzie pójść. W niewoli grzechu wyzwala mnie, gdy sam już nie mam siły, żeby biec. Źródło wody żywej, wieczny chleb na liturgii daje poznać się. Nie ma wyjścia bez wyjścia.
Bardzo cieszy to, że na rekolekcje młodzieżowe jest coraz więcej osób chętnych. Oczywiście można było powiedzieć, jest trochę taka faza przed pandemią i po pandemii, ale po pandemii każdego roku mamy coraz więcej uczestników chętnych, młodzież dalej chętnie korzysta, no i próbujemy dalej tworzyć te środowiska wzrostu, te środowiska, gdzie mogą spotykać Pana Jezusa w doświadczeniu żywego Kościoła.
Wyciąga duch świętą ciszę pełną Jego słów, a serce me pełne krętych dróg po imieniu wzywa, wiem gdzie pójść. W niewoli grzechu wyzwala mnie, gdy sam już nie mam siły, żeby biec.
Dziś, siódmego września, żegnamy lato z Panteonem Górnośląskim. Z tej okazji przygotowaliśmy koncert zespołu uwielbieniowego niemaGOtu, a tłumy zadowolonych oazowiczów, członków ruchu Światło Życie za nami bawią się doskonale.
Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać. Prawdziwy niemaGOtu wstał, Powiedział. Przez krzyż i grób do życia dałby nam.
Jesteśmy pielgrzymami nadziei, tak to sobie szczególnie uświadamiamy w tym roku i właśnie ta nadzieja jest związana z radością, dlatego teraz tutaj się spotykamy, by być we wspólnocie, by się radować, by cieszyć się, by być razem, bo nie ma czegoś takiego jak chrześcijaństwo w pojedynkę i nie ma czegoś takiego jak smutny chrześcijanin. Smutny chrześcijanin to żaden chrześcijanin, więc we wspólnocie, w radości, na koncercie.
Bardzo się cieszę, że ten nowy rok rozpoczynamy tym Dniem Wspólnoty razem z zespołem niemaGOtu. Sama nazwa tego zespołu wskazuje na to, że wierzymy przecież w Jezusa, którego nie ma w grobie, ale jest żywy, żyjący i dzięki temu ich piosenkom, ich twórczości, która też wchodzi oczywiście w twórczość później oaz, tam gdzie się modlimy, tam gdzie są wspólne modlitwy, młodzież niejednokrotnie śpiewa teksty tych piosenek i że możemy wspólnie uwielbiać Pana Boga, poznawać Pana Boga, żyć tym Panem Bogiem, także przekazywanym przez artystyczny wyraz w czasie muzyk, muzyczny.
Jest to fragment naszej trzyletniej tradycji, kiedy to co roku organizujemy koncerty, które przekładają się na coraz większą frekwencję, na już tysiące zadowolonych odwiedzających, którzy później przychodzą do Panteonu Górnośląskiego i przekazują świadectwo o tym, jak dobre i potrzebne jest to miejsce.
Współpracujemy z Panteonem Górnośląskim, zwłaszcza przy tym wydarzeniu Dnia Wspólnoty, pożegnaniu lata.
Dotyczącą stulecia archidiecezji, którą można nakręcić na komórce bądź na kamerze. No i przewidujemy tutaj atrakcyjne nagrody.
Współpracujemy w tym doświadczeniu wspólnego koncertu. Cieszymy się, że po Dniu Wspólnoty możemy, po Eucharystii na Dniu Wspólnoty możemy też spotkać się na wspólnym koncercie, gdzie też jest taka gwiazda jak zespół niemaGOtu.
Wszystkich melomanów natomiast zapraszamy na dwudziestego ósmego grudnia tego roku, gdzie wystąpi w katedrze orkiestra z wspaniałym programem muzyki dawnej.
I no i cieszymy się, że możemy też coś więcej dowiedzieć się o księdzu Franciszku Blachnickim, założycielu naszego ruchu, także przez tą wystawę, która tam jest, w której jednym z postaci jest ksiądz Franciszek Blachnicki.
Będziemy grali Mesjasza Georga Fryderyka Händla, dlatego że Mesjasz, ponieważ Mesjasz... Na pewno wszyscy Państwo wiecie, że założycielem ruchu jest ksiądz Franciszek Blachnicki. I wyobraźcie sobie, że od dzisiaj prezentujemy na wystawie Przedmioty, które były związane z jego życiem. To znaczy jego charakterystyczny kapelusz, jego rękopis oraz znak światło, ruchu Światło Życie, Fos Zoe.
Bardzo podoba mi się to, co mówi papież Franciszek, mówił papież Franciszek, że młodzież nie jest przyszłością Kościoła, tylko że młodzież jest teraźniejszością Kościoła, że oni to, gdzie są i jak już działają, to przez to pokazują ten żywy Kościół i są na chyba takim najlepszym znakiem dla tych, którym jest troszkę dalej do Pana Boga i do Kościoła, którzy nie przyjdą dlatego, że tak trzeba, czy z tradycji, ale przez żywych świadków wiary. I ta młodzież, która spotyka się w ramach rekolekcji i w ogóle w ruchu Światło Życie, jest najlepszym takim znakiem, świadectwem, żeby innych przyprowadzić do Pana Jezusa.
Już niedługo zapraszamy na kolejne imprezy organizowane przez Panteon Górnośląski. Śledźcie nasze media społecznościowe, zapraszamy na Facebooka, Instagram i na stronę internetową Panteonu.
Pocieszycielu, radość twą ześlij z nieba. Tak dobry ją obiecał nam. Cierpi cienie w imię Syna, słowa chleba. Najświętsze tchnienie wołaj nas. Żywot święty niepojęty z nieba natknięty duchu. Rozpal świętą niepojętą z nieba natkniętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Żywot święty niepojęty z nieba natknięty duchu. Rozpal świętą niepojętą z nieba natkniętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Nią ogarnij nas, amen.